Cześć! W dzisiejszym filmie opowiem Ci, jak wbić 100 tysięcy na TikToku. No, po prostu. Zapraszam do oglądania. Ogólnie to jest proste, trzeba wziąć ślub 20 dni, wiadomo. Obiecałam Wam w ostatnim filmie, w którym opowiadałam, jak wbiłam od 0 do 50 tysięcy obserwujących tylko w 3 miesiące i ten film podlinkuję na górze, że opowiem Wam więcej o poradach i trikach dotyczących TikToka. W tym filmie mam takich 10 porad dla Ciebie, więc jeżeli jesteś zainteresowany, w jaki sposób rozwijać swoje konto, to oglądaj koniecznie do końca. Pamiętaj, że jeżeli będziesz trzymać się moich zasad, to na 100% wbijesz 100 tysięcy obserwujących. A później to już z górki. Ogólnie ważne jest, aby przypominać sobie te rady, ponieważ ja wiem, jak to jest, jestem jednak w tym świecie od dawna, lubimy zapominać rzeczy, których sami się uczymy, więc najlepiej weź notatnik i zapisuj, a jeżeli nie chce Ci się pisać, to po prostu zapisz sobie ten film i wracaj do niego raz na jakiś czas. Ja w tym filmie podzielę się z Tobą moją własną strategią, którą stosuję od początku posiadania konta na TikToku i która to strategia pozwoliła mi dojść do poziomu, na jakim jestem. A jeżeli te porady to jest dla Ciebie jeszcze za mało wiedzy, chcesz mieć jej więcej, to zasubskrybuj mój kanał i zaobserwuj mnie na Instagramie. A jeszcze zanim przejdę do tych 10 zasad, powiem Wam szybko, że robiłam kilka audytów Waszych kont na TikToku, kont na Instagramie i naprawdę nie trzymacie się tych zasad, więc później nie dziwcie się, że nie rośniecie. Polecam Daga Wharton. Ok, przechodzimy już do zasad. Zasada numer 1. Pamiętaj, aby dodawać TikToki codziennie, minimum raz dziennie, albo 3 razy w tygodniu, ale regularnie i dodawaj, nie odpuszczaj. Mi ostatnio w 2021 roku zdarzyło się, że odpuszczałam i właśnie dlatego moje konto przestało rosnąć. W 2020 trzymałam się tej zasady. Dodawałam TikToki regularnie i moje konto rzeczywiście pięknie rosło, obserwujący rośli i było tam to, czego poszukujemy, tak? A natomiast w 2021 odpuściłam to i od razu było widać, że moje konto stanęło w miejscu. To jest najważniejsze. Dyscyplina i regularność. Dodajemy TikToki codziennie. Jeżeli dasz radę 2 razy dziennie, 3 razy dziennie, to w ogóle byłoby idealnie, ale na sam początek polecam dodawanie TikToków raz dziennie.
Nie odpuszczaj, nie odpuszczaj! Jeżeli chcesz, abym nagrała odcinek o tym, skąd brać motywację do tego i skąd brać pomysły na takie nagrywanie TikToków codziennie, napisz koniecznie w komentarzu. Wiem, że z tym macie największy problem, dlatego jest to zasada numer 1. Okej, następne. Jeżeli dodajesz już swoje filmiki codziennie, to czas popracować nad jakością. Ogólnie te zasady, które ja podaję, to jest taki step by step. Jeżeli nie robisz pierwszego kroku, to w ogóle nie przechodź do kolejnych, bo to jest najważniejsza jest regularność. Jak już jesteś regularny, to przechodzimy do jakości. Jakość, czyli światło. Potrzebujemy dobre światło. Nie nagrywajmy słabych jakościowo filmów. Zasada numer 3 to jest nie przesadzaj z filtrami. Ogólnie filtry psują jakość filmów. Wow, uwaga! Poza tym filtry przekłamują naszą twarz i rzeczywistość. Po co nam to? Bądźmy naturalni, ludzie kochają naturalność. Czasami są filtry, których warto używać. To są filtry, które lecą razem z trendami i wtedy rzeczywiście warto się nad tym zastanowić. Jednak na co dzień polecam nie dodawać żadnych filtrów, bo tak jak już mówiłam, psują one jakość naszych filmów, a jakość to jest punkt drugi, czyli od tego też zależy to, jak nasze konto rośnie. Zasada numer 4. Dodawaj ciekawy opis, dodawaj ciekawe hasztagi, nie dodawaj więcej niż 3 hasztagi, czyli ten cały opis pod naszym filmem powinien być interesujący, powinien zachęcić obserwującego do zostawienia komentarza. Zasada numer 5. Nagrywaj do różnej muzyki, szukaj tej muzyki, baw się tą muzyką, patrz, jaka muzyka jest na Twoim wallu, tym dla Ciebie, czego inni twórcy używają i używaj tych samych dźwięków. Naprawdę TikTok jest prosty. Ktoś dodaje TikToka z jakąś fajną muzyką, ma dużo wyświetleń, ma dużo polubień. Nagraj TikToka swojego własnego, nie musisz kopiować do tej samej muzyki. To naprawdę działa. Zasada numer 6 to tak naprawdę nie jest zasada step by step, tylko po prostu zasada. Ale w ogóle nie wiem, czemu muszę wciąż o tym mówić, ale TikToki nagrywamy w pionie, nie w poziomie. Jakim cudem ja jeszcze widzę TikToki w poziomie? W ogóle nie kumam, jak to jest możliwe. TikToki, Instastory nagrywamy w pionie.
Ała, mam coś wokół. Zasada numer 7. Dodawaj napisy w miejscu, w którym je widać, w miejscu, w którym one nie przeszkadzają, żeby były łatwo czytelne. I dodając napisy też synchronizuj je z muzyką. I pamiętaj, żeby były na tyle długo, żeby użytkownik zdążył to przeczytać, co tam napisałeś. No, czasami były takie triki, że się specjalnie dodawało jakieś napisy gdzieś, gdzie ich nie widać i można to użyć raz na jakiś czas, zdecydowanie. Natomiast na co dzień, pamiętaj, że dodajemy TikToki codziennie, na co dzień nie korzystamy z tego, staramy się, żeby nasze TikToki były czyste i czytelne. Zasada numer 8. Postaraj się oddziaływać na emocje. Niech Twój filmik, niech Twój TikTok rozluźni ludzi, albo ich ucieszy, albo ich wzruszy. To naprawdę działa. Nawet strach bardzo działa, czyli możesz przestraszyć kogoś, zaciekawić tym. Więc pamiętaj, że jak nagrywasz film, zastanów się, na jakie emocje chciałabym wpłynąć. Moje TikToki zawsze, ale to zawsze oddziałują tak pozytywnie. Ja staram się ludzi rozweselać, czasami informować. Ja nie lubię się bawić w strach właśnie, choć jest wielu twórców, którzy w super sposób w to wchodzą i tworzą takie TikToki. Ja bardzo lubię po prostu ludzi rozweselać, dlatego moje są takie pozytywne. Zastanów się, na jakie emocje u odbiorcy chcesz wpłynąć. Zasada numer 9. Nie bój się. Kropka. Nie bój się, nie bój się zmiany, nie bój się eksperymentów, nie bój się tworzyć czegoś innego. Czasami fajnie jest urozmaicić nasz content. Na przykład jeżeli robisz konto typowo informacyjne, to to będzie nudne, więc fajnie, gdybyś tą informacją się bawił, zrobił jakiś żart, a tu pokazał jakiś backstage albo jakieś fuck-upy. To też jest interesujące dla użytkownika, a nie tylko czysta wiedza, bla, bla, bla. To mamy w szkole, to nie działa, wiemy przecież, nie? Więc baw się aplikacją, po prostu rozluźnij szelki. O. I zasada numer 10. Kiedy łapie Cię taki blok i nie wiesz już co robić, nie wiesz co nagrywać, masz frustrację, Twoje filmy nie rosną, Twoje wyświetlenia nie rosną, obserwujący spadają zamiast rosnąć, to po prostu wyłącz aplikację, idź do ludzi, zrób sobie dzień wolny, zresetuj się, ale wróć do tej dyscypliny następnego dnia To jest naprawdę bardzo istotny ten punkt numer 10, ponieważ działalność w social mediach jest niezmiernie stresogenna. Nie jest to ciężka praca, ale jest bardzo stresogenna i właśnie te nasze emocje w związku z tym, że nasze konto nie rośnie, ja tutaj się staram, ja dodaję te filmy i co? I nic, i po co ja to robię? Mamy miliony myśli w głowie i właśnie czasami w takich sytuacjach lepiej jest odłożyć telefon, to jest znak, potrzebujesz przerwy. Odpocznij, zrelaksuj się i wróć z nową, wspaniałą energią do nagrywania TikToków i rób to znów codziennie. Życzę Wam wszystkim powodzenia. Mam nadzieję, że moje porady Wam się podobają. Przede wszystkim napiszcie w komentarzu, o której z tych porad może mam je rozwinąć, może chcecie wiedzieć coś więcej. Ja mam naprawdę ogromną wiedzę na temat TikToka, ogromną wiedzę na temat Instagrama i już nie mogę się doczekać, aż będę dzieliła się tą wiedzą z Wami. A i pamiętaj, że po zastosowaniu wszystkich rad, wszystkich i postowaniu codziennie przez 3 miesiące, wróć tutaj do tego filmu i mi podziękuj w komentarzu. Nie ma za co. A słuchajcie, robię audyty, tak jak już mówiłam, robię audyty Waszych kont na TikToku, na Instagramie, więc zgłaszajcie się do mnie, piszcie do mnie wiadomości, zapraszam serdecznie, chętnie Wam pomogę. Podlinkuję tutaj oczywiście wszystkie moje konta i tyle. Życzę Wam miłego dnia. Pa!